Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. Tym razem zaczynamy sobie drugi sezonik z Głębi Otchłani, która miała się pojawić wczoraj, ale mieli jakieś problemy, więc pojawiła się dopiero dzisiaj. Dla nowych graczy, którzy dopiero pierwszy raz robią tą głębię, to mam kilka takich porad. Zacznijmy sobie od takich podstaw. Za przejęcie tych kafelków dostajecie punkty. Za przejęcie tych zwykłych bez, bez wiosek macie mniej punktów i produkują one tam jakieś relikty. Te relikty, te relikty tutaj ulepszacie. Te relikty tutaj możecie ulepszyć. I za przejmowanie wiosek macie więcej punktów i lepsze relikty. Na początku to nie ma różnicy, ale wraz z postępem będziecie już ją czuć. Tutaj poziom pierwszy i poziom drugi produkują zwykłe relikty i dają troszeczkę więcej punktów. Jak widzicie, tutaj poziom pierwszy daje czterdzieści, poziom drugi daje już sześćdziesiąt i tutaj pusta kafelka, jak widzicie, daje trzydzieści, czyli tier dwa daje już dwa razy więcej punktów. I tutaj dalej, dalej tier trzy daje już rzadkie relikty i ma osiemdziesiąt punktów za ten. I tutaj dalej mamy tier cztery. Tutaj też robi ym, niebieskie relikty rzadkie i dostajecie jeszcze więcej punktów. I tutaj od tier pięć, od tier pięć pojawiają się już relikty elitarne. I jak widzicie, jeśli dacie tutaj postać bohaterów, która jest minimum na poziomie legendarnym, to dostajecie dodatkowe dwadzieścia procent punktów. Także warto dawać różne te, warto dawać odpowiednią, y, odpowiednią frakcję do odpowiedniej wioski. Dobra, głównym celem, głównym celem jest pokonanie bossa, który jest gdzieś tutaj. Głównym celem jest pokonanie bossa, który znajduje się, o, jest tutaj. To jest główny cel, musicie go pokonać. Oczywiście nie zrobicie tego sami, więc musicie razem z, z członkami milicji. Jeśli macie, jeśli wasza gildia ma mniejszy niż dziewiąty poziom, to dobierze wam inną gildię, tak aby było full. Mi się akurat tak udało, że wbiliśmy dziewiąty poziom, więc robimy wszystko gildiowo. I widzicie, tutaj wszyscy, wszyscy razem ruszają. Dobra, kolejny, kolejny, kolejna porada, jaką mogę, mogę wam dać. Jeśli powiedzmy wa-, wasi sąsiedzi tutaj nic nie robią, stoją w miejscu, to pierwszą rzeczą, jaką chcecie zrobić, to kierowanie się do tych osób, które starają się coś robić. Po to, aby się z nimi połączyć, bo zdecydowanie łatwiej będzie wam pokonać jakąś bramę. Co do bramy, to kierujecie się do tej Do tej, która jest najbliżej was. Jeśli właśnie macie tak, takich sąsiadów, którzy powiedzmy nic nie robią, powiedzmy, że tutaj na górze oni nic nie robią, to moim celem będzie pójście do tych, którzy, wiecie, powiedzmy, że oni tutaj działają, a ci stoją w miejscu, to moim celem będzie iść, pójście tutaj w ich kierunku, żeby się z nimi połączyć i wspólnie atakowanie bramy, nie? Atakujecie razem bramę, później sobie się dogadujecie z tymi ziomkami, którzy są tutaj razem z wami i obieracie sobie jakiś cel, nie? Do tej bramy idziecie, która jest po prostu najbli- najbliżej. Kolejna rzecz to tutaj tytuły. Jak widzicie, tutaj macie różne misje, które musicie zrobić i wraz z zdobywanie, ty- zdobywanie tych misji dostajecie kolejny tytuł. I wraz z poziomem tytułów dostajecie więcej, więcej slotów na, na kafelki, możecie więcej kafelków zdobyć. Możecie poziom, poziom reliktu podnieść na wyższy i na odpowiednim tytule możecie też dodać sobie więcej postaci tutaj do tej, do tej, do tej głębi po prostu, nie? Bo możecie więcej postaci używać i w tym czasie macie też więcej energii. Co do energii, ona się regeneruje cztery energii co godzinę, więc sugeruję wam, abyście sobie robili tą głębię raz dziennie, bo będziecie mieć więcej, więcej energii i później nie będziecie mieć takich sytuacji, w których powiedzmy, powiedzmy, że kurde, przypadkiem wyszło z tego. Powiedzmy sobie, że dojdziecie do dojdziecie do dojdziecie tutaj powiedzmy do, do osady tier cztery, tutaj macie, macie, dojdziecie tutaj i zabraknie wam energii, nie? Żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś z innej gildii przyłączy się do was i zrobi sobie tą osadę, nie? Bo, bo nie, nie wystarczyło nam wam punktów. A tak to nazbieracie sobie tą energię i zrobicie to, co będziecie chcieli, nie? Nie będzie mniejsze ryzyko, że ktoś wam podprowadzi to, na, na co pracowaliście. Jeśli chodzi o same relikty, to skupcie się tutaj na, na kilku typach postaci, nie róbcie wszystkiego. Ja osobiście będę szedł w postacie zwinności, w magów i w supportów. Głównie będę się, myślę, że będę się skupiał na postaciach zwinności, bo będą mi tutaj robić największą robotę. Później na, na magach i na końcu na supportach. Na tankach i na, na wojownikach w ogóle nie będę się skupiał, bo praktycznie ich w ogóle nie używam, więc mi się nie opłaca i dodatkowo nie wystarczy mi punktów, aby zrobić, zrobić wszystkich. Także w pierwszej kolejności będę sobie robił postacie zwinności, później magów i na końcu będę robił sobie supportów. Dobra, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten taki pseudoporadnik.
I myślę, że możemy, możemy zaczynać właściwą, właściwą grę. Dobra, biorąc pod uwagę, że na początku byłem tutaj sam, na górze, ale widzę, że ten, że ziomeczki tutaj na, nade mną ruszają, więc myślę, że będę się skupiał na tej, na tej bramie, będę do, dążył do, do niej. Planowałem wcześniej iść tutaj, ale pójdziemy tutaj. Także zaczniemy, połączymy się, połączymy się stopem. Dobra, robimy... A, czekajcie, muszę sobie jeszcze... <laughs> Zapomniałem, że postaci nie wybrałem. Dobra, co do postaci, to myślałem, że wezmę... Wezmę sobie Seirusa. Wezmę sobie... Jedyną postacią z wojowników, jaką wezmę, to Seirus, bo chcę go przetestować na bossach. A reszta tutaj oczywiście robimy tak, tak. Wezmę oczywiście Rowana. Wezmę Aerona. Aeron. Gdzie jest Roska? Dajcie mi Roskę. Ja Roskę już dałem? Nie. Bierzemy Roskę. Bierzemy. Wezmę sobie Szymirę. Wezmę Szymirę. Wezmę Tasi. Atalię. Atalię. Hmm, kogo jeszcze? Wezmę Gwyneth zdecydowanie. Chociaż czekajcie, Gwyneth jest... Tak, dobra, weźmiemy Gwyneth. I to by było na tyle na początek. Później będzie więcej slotów, także, także luzik, nie? Dobra, od tego zaczniemy. Na tym będziemy się ten... W sumie mogłem, ale dobra, niech, niech będzie ten... Niech będzie ten yy, Saurus, przynajmniej sobie energię załaduję. Dobra, jakim składem będziemy, chc- będziemy chcieli to zrobić? Myślę, że wezmę Aerona na środek. Wezmę Aerona. Z przodu Rowan. Tak, yy, tak. Może spróbuję tym składem. Może spróbuję w ten sposób, żeby energii nie, nie marnować. Zobaczymy. Żeby jak najwięcej energii zaoszczędzić. Właśnie, co do tego poradnika, to jeszcze pamiętajcie, aby nie przesadzać z ilością składu, nie? Żeby oszczędzać energię. Dobra, mamy jeden ten i tutaj damy sobie... Później możecie ich wyciągać, także, także na luziku, nie? Mamy sobie tak. Te wszystkie osady spróbuję zebrać, żeby jak najwięcej punktów farmić. Na początku jest luzik, bo jest tylko... Bo jest tylko jedna walka, później są nawet trzy.
<clears throat> Dobra, udało się. Mm. Dajmy nam najpierw najpierw fioletowych po prostu. Trudny poziom, tu już, już jest moc, mocniejsze postacie są. Więc myślę, że dowalę jeszcze i spróbujemy. Dowalę jeszcze tego Foxa. Zobaczymy, czy się uda tym składem. Myślę, że się uda. Będzie ciężko, ale myślę, że się uda. Tak? Czasu mamy sporo. To jest chyba tier trójeczka? Czy, czy tier dwójka? Mamy to. dwadzieścia sekund zostało. Chociaż czekajcie, czekajcie. Żeby nie było niespodzianki. dziesięć sekund, dobra, udało się. Całkiem luz, całkiem ten na luzie. To była tier dwa? Tier dwa, tak. Tutaj musimy dać na poziomie elitarnym plus. Dobra, jedyneczki nie bierzemy. Będziemy się kierować w... Jakoś... Pójdziemy tu prosto, prosto. I powoli będziemy szli do góry, nie? Oby dojść tutaj do tej, do tej bramy. Dobra. Także lecimy prosto. Na początek zbieramy wszystko, póki mam ten. Póki mam energię i sloty. Możemy wszystko zbierać. Później te sloty można opuszczać, także nie martwcie się, że ten. Powiedzmy, że powiedzmy, że dojdę tutaj i już nie będę mógł iść dalej, to możecie normalnie to porzucić, nie? Tylko pamiętajcie, żeby na początek porzucać, porzucać ym, te takie puste kafelki, nie? I zaraz wam coś powiem jeszcze, jeszcze jedną rzecz. Jeszcze jedną rzecz wam powiem. Powiedzmy, że powiedzmy, że yy, dotarłem tutaj, nie? Przejąłem te wioski i to już mi nie jest potrzebne. I to możecie normalnie porzu- porzucić. To możecie porzucić i te wioski wam nie znikną. Także, także nie musicie się obawiać, że jak porzucicie jakieś puste pola, to, to wam zniknie. Tak będziemy robić oczywiście. Przejmiemy to i puste pola będziemy porzucać, nie? Żeby, żeby mieć więcej slocików.
Spróbuję przejąć to mniejszym składem. Może w dwóch. <laughs> Spróbuję Iron plus ten. Dobra, jako że dotarłem już do tej, do tej wioski, to te mogę porzucić, nie? Mogę je porzucić. Mogę je porzucić i będę mógł wtedy więcej ten. Chociaż na tym poziomie, biorąc pod uwagę, że mogę dwadzieścia wiosek zebrać, to myślę, że, że się nie opłaca. Dopiero później, jak już tam są problemy z tym, to po prostu tak, żeby wam pokazać, jak to działa, nie? Dobra, czyli mogę to dwo-, dwoma postaciami robić na miękko. Dobra, lecimy tu. Nie jestem pewien, czy uda mi się tier trójki zebrać, ale raczej nie. Dobra, zrobimy tak i zrobimy tak jak wcześniej z tym, z Ironem. Nie z, nie z Ironem, tylko z Fawkesem. Ferelem. <laughs> Wybaczcie, ale jest wcześniej, je-, jeszcze troszkę śpię. Jest bardzo wczesna godzina. Damy radę. Tutaj jest Nemorka, ale ja mam Ferela, który obniża healowanie, więc raczej luzik. Dobra, zajmujemy wszystko. Dobra, czy będziemy próbować ten tier trzy? Hmm. Dobra, weźmiemy to. Weźmiemy to. Aha, już nie mam energii. Cholera. Weźmiemy to i spróbujemy tier trójecz-, trójeczkę. Chociaż powiem wam, że ciężko będzie. Będzie ciężko. Dobra, spróbujemy tym składem. Mogę w sumie dać Atalię na tą Nemorkę. Atalię na Nemorę, żeby nie mogła healować dobrze. Ale ich chyba i tak dam radę. Dobra, udało się. I myślę, że spróbujemy tą tier trójeczkę. Wątpię, aby się udało. Ale spróbujemy, nie? Co mi tam. Jak się uda, to powiem wam, że będzie spory progres, nie? Dobra, to zrobimy dwoma postaciami w ten sposób. Nie będziemy przesadzać. Roska to chyba wysoluje sama. Roska to zrobi, nie? <laughs> Roska wysolowała ten. Dobra.
I spróbujemy tier trzy. Raczej się nie uda. Ale spróbujemy. <laughs> Zrobimy tak. Zrobimy tak i zrobimy tak. Ym, wiecie co, powiem wam, że, że raczej nie mam szans tego zrobić. Za sobie jestem na ten moment. No. Dobra, nie ma, nie, nie ma, nie ma sensu. Pójdziemy sobie tutaj dalej. Mm, będziemy musieli ominąć te trójeczki. Ominiemy te trójki. I pójdziemy... Kierujemy się tutaj, nie? Ominiemy te, ominiemy te trójki. Myślę, że pójdę tutaj. Zbierzemy to. Tutaj, te dwójeczki. I pójdziemy tu w dół. Zbierzemy to, to, to. Będziemy się kierować w, te, w tą stronę. Dobra, to już mamy plan. Już mamy mniej więcej plan, jak będziemy szli. Dobra, to lecimy tu. Wyrzucimy, wyrzucimy, wyrzucimy. Zrobimy w ten sposób. To może być problem przez ten. Dobra, udało się, o dziwo. <laughs> Myślałem, że będzie problem przez tego Brutusa. Ale nie był taki mocny. Tutaj. Czekajcie, przypadkiem tam. Idziemy tutaj. Myślę, że nagram jakiś taki osobny poradnik, taki, w którym skupiam się tylko na, na, na poradach. Jak tak teraz się sobie pomyślałem, że to będzie bardziej takie spójne, nie? Dobra, ile mamy energii? Let's see. Tutaj trzydzieści, dwadzieścia cztery. Jeszcze parę tych uda się zrobić. Skupiamy się bardziej na tych, tych. Czekajcie, bo tutaj już przesadziłem trochę. Za każdą walkę też tracicie jeden energii, nie? Dobra, zrobimy tak. Mirka powinien ich tutaj samotnie załatwić. Dobra. Idziemy. Myślę, że te tier jedynki będę omijał. Będę się skupiał na tych dwójeczkach, żeby jak najwięcej energii zdobyć. Znaczy nie energii, punktów i, i reliktów, nie?
Dobra, Szemira i Roska to bez problemu zrobią, także. Mamy to. Dobra. Teraz pójdziemy tutaj w dół. Pójdziemy w dół. Bierzemy to i, i ciśniemy do góry, nie? Dobra, widzę, że Roska już nie ma energii. Weźmiemy tak. Weźmiemy tak. I tak. Coś w tym stylu. I zrobimy, wiecie jak? Zrobimy w ten sposób. Żeby ta poszła na tą, tą, ona ucieknie. Niech się bawi. Dobra, yy, czwórką tego nie zrobię. Muszę mieć full składzik. Muszę mieć full składzik. To może damy tego, tego z przodu. Też obawiam się, że on będzie troszeczkę za słaby. Tassi uciekła. Jak Tassi walnie ulti, to, to mamy to, nie? Dobra. Szkoda tylko, że Szymira stoi w tym. Ale dobra, zrobimy to. Ta Cecilia jest troszeczkę problematyczna, bo właśnie daje pole i obniża ten. Obniża obrażenia. Ale i tak daliśmy radę, więc... Dobra, kierujemy się do góry. Kierujemy się do góry. Dobra, jest idealnie. Czekajcie, czekajcie, bo spieprzyłem troszeczkę. Za dużo postaci użyłem. Yy, damy... Damy... Damy tą Szymirę, wyrzucimy tego. Stawimy... Zrobimy może w ten sposób. Ewentualnie Szymira ma dwadzieścia osiem, zrobimy tak. Żeby, wiecie, energii przeoszczędzić. Ja myślę, że dadzą radę. Dobra. Może Tassi wysoluje, jak myślicie? Nie wysoluje. <laughs> Dobra, to damy, dam, damy kolejną postać. Damy tę. Talię. Teraz powinno być ok.
Dobra, mamy to. Teraz chyba będzie ostatnia walka. Myślę, że już energii nie, nie będę miał, aby ten... Ewentualnie jakieś puste te porobimy. Yy, dobra, zrobimy tak, tak. Będziemy coś tam. Myślę, że odpalimy Natalię na tego Kasosa, żeby nie rzucał tymi. Ciężko, ciężko. Ciężko, ciężko, ale do... Jednak nie. Hmm, jakbyśmy spróbowali może w ten sposób. W ten sposób. Spróbujmy. Dobra. Ten się odpali. Nie zdąży się odpalić. Dobra, jak się ten odpali, możemy ewentualnie spróbować w ten sposób. Bo Tassi się będzie teleportować. Żeby mi się Fereal odpalił. Fereal, Tassi. Tassi się nie zdążyła. Kurde. To jest do wygrania. Tylko nie jestem pewien, czy energii mi wystarczy, aby ten... Bo za każdą walkę jest... zabiera jeden energii, nie? Więc mamy ograniczoną ilość prób. Ten nie zginął. Mira odpala się. Mira się odpaliła, więc... Więc nic. Co moglibyśmy zrobić? Nie mam zbyt wiele opcji. Może spróbujemy. Nie, nie, to będzie... To jest chyba najlepsze ustawienie. Ewentualnie mogę spróbować w ten sposób. I zobaczymy, co z tego będzie. A teraz jakby się Tassi odpaliła, to by było spoko. O, Tassi się odpaliła. Ten się odpalił. Szemira, odpalaj się może. Odpaliła. Feral się odpalił. Szemira. Znowu Szemira. Kurde, nie zdążyłem. Cholera. Ale już nie mam postaci, więc... Więc lipa. Dobra, panie i panowie, myślę, że to było na tyle. To mały progres zrobiliśmy. Troszeczkę się po farmie, zobaczmy, ile misji zrobiliśmy.
No prawie wszystkie. Zdobądź trzy, trzy zwyczajne relikty i trzy tysiące. Ten. To myślę, że już jutro, jutro sobie ogarniemy. Dobra, tak jak mówiłem, będziemy się skupiać na tych. Tak, piętnaście ka. Mm, weźmiemy to, bo to daje unik przed umiejętnościami kontroli plus atak, więc myślę, że weźmiemy właśnie to. Weźmiemy sobie to. I później skupimy się może na tych. Dobra, także to by było na tyle, panie i panowie. Zobaczmy, jak tutaj moje ziomeczki idą. Ym, tutaj troszeczkę ktoś źle idzie, zobaczmy. Zgaduję, że nie ma mapy. Troszeczkę. Któż to jest? Ym, pan Nac nawet się pytał ten, wysłałem mu mapę. No ale dobra, niech idzie, niech idzie jak chce. Troszeczkę głupio, bo jest tutaj sam. Jest sam. Z boku nie ma nikogo. I powinien iść w kierunku tu, gdzie są ludzie, żeby mieć łatwiej. A on idzie troszeczkę w złym kierunku. Mam nadzieję, że będzie widział ten film i ten. Albo ewentualnie mu napiszę. Także dobra, to by było na tyle. Myślę, że kolejny film pojawi się znowu gdzieś z rana. Myślę, że koło dwunastej wam, wam go udostępnię. Także to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.